Warszawskie Muzeum Historii Żydów Polin dotarło na kółkach do województwa. Swój przystanek na świętokrzyskiej trasie ma w Starachowicach, gdzie przed laty społeczność żydowska stanowiła znaczący procent mieszkańców.
Około 3,5 tysiąca mieszkańców Wierzbnika. W szczytowym okresie było to blisko 4 tysiące osób, które mieszkały właśnie w Wierzbniku.
Ojciec mój też pochodził ze Starachowic, mieszkał na Bugaju, miał styczność z Żydami. Byli jego koledzy, którzy razem obcowali. Mówi, że byli wspaniali ludzie.
Pan Zbigniew ówczesną historię poznał dzięki wspomnieniom ojca. Teraz więcej o tych ludziach może dowiedzieć się w podróżującym muzeum.
Muzeum na kółkach to jest nasz wyjątkowy projekt, który podróżuje do mniejszych miejscowości, do 50 tysięcy mieszkańców, w których kiedyś mieszkali Żydzi i stanowili ważną część lokalnej społeczności.
Starachowice to druga po Wąchocku miejscowość w Świętokrzyskiem, do której mobilne muzeum dotarło, prezentując nie tylko ogólne informacje, ale też lokalną historię.
W Starachowicach mamy wirtualną mapę pokazującą, jak wyglądało życie żydowskie w Starachowicach przed wojną, na której są zaznaczone najważniejsze punkty związane właśnie z kulturą i historią Żydów starachowickich.
Muzeum na kółkach na Starachowickim Rynku zatrzymało się do środy. Można je zwiedzać do godziny 17. Partnerem jest Park Kultury, który zorganizował wydarzenia towarzyszące, warsztaty, wykłady, spacer ulicą Krętą z mini koncertem.
A wszystko kończymy w środę o godzinie 11 warsztatami dotyczącymi braci Warner. Myślę, że mało kto wie, że to Polacy, którzy zrobili ogromną karierę w Hollywood i jak to się stało, o tym opowiedzą nam koordynatorzy z Muzeum Polin.
Muzeum na kółkach w czerwcu i lipcu odwiedzi łącznie 11 miejscowości w 5 województwach. Starachowice to druga po Wąchocku miejscowość w Świętokrzyskiem. Następny przystanek to Sandomierz.